To jest taki ważny dzień, takie podsumowanie, ale też uhonorowanie tych organizacji, tych osób, które chcą czegoś więcej niż tylko żyć i być, ale dać też coś od siebie innym. Robią to na różne sposoby, przeróżne. Pomysły, oryginalność jest tak wielka, że trudno nawet to określić. I co jest najważniejsze, tych organizacji pozarządowych nie maleje, ale rośnie. I tutaj muszę powiedzieć, że po takim troszkę trudnym okresie pandemicznym obserwujemy znów wzrost ilości organizacji pozarządowych, ale również ich członków.
Dziękuję, to mówimy nie tylko raz w roku przy okazji właśnie spotkania z tymi organizacjami tutaj na forum całego powiatu dzierżoniowskiego, a w zasadzie codziennie. Ja wiele razy podkreślam, że działalność organizacji pozarządowych uzupełnia, a w zasadzie jest równoległa do działań samorządu, organizacji samorządowych, rządowych czy takich formalnych administracyjnych. No, żaden urzędnik, żadna organizacja powołana przez samorządy, rady czy, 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 czy rząd nie będzie działała tak profesjonalnie jak ludzie, którzy są w danej organizacji pasjonatami, fachowcami i społecznikami. Tu trzeba naprawdę wielkie podziękowania. Myślę, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent szefów organizacji pozarządowych, działaczy, członków zarządu i po prostu członków tych organizacji działa społecznie. Nie biorą za to pieniędzy, natomiast wykonują świetną robotę, bo właśnie działają w tej dziedzinie, na której się najlepiej znają.
Te ostatnie trzydzieści parę lat, od kiedy organizacje pozarządowe pokazują siłę w Polsce, że są prawdziwym partnerem do realizacji różnych zadań, mogą za urzędy zrobić różnego zadania, różnego rodzaju zadania. To, że mogą zrzeszać ludzi do jakichś bardzo fajnych rzeczy, żeby wspólnie je robić, pokazuje, że jest ogromna siła w organizacjach pozarządowych. No, mieliśmy przykłady przez ostatnie trzy lata, kiedy zrywy organizacji pozarządowych wręcz wyręczyły administrację, czyli COVID, a później kryzys na granicy, gdy uchodźcy z Ukrainy przybywali do, do Polski. Także te organizacje pozarządowe, które istnieją, są bardzo, bardzo silne. A ostatnie lata, kiedy powstało kilkanaście tysięcy kół gospodyń wiejskich chociażby, pokazuje, że też jest potrzeba, że ludzie chcą coś wspólnie ze sobą razem robić.
Jest bardzo różnorodna, można powiedzieć, ta, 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 ten obraz, mapa organizacji pozarządowych tutaj w Dzierżoniowie i to bardzo dobrze, bo to widać, że są i koła gospodyń wiejskich, i stowarzyszenia, i fundacje, które Zajmują się działalnością kulturalną i rozwojem społecznym, lokalnym i działalnością też taką edukacyjną, w pomocy społecznej, w aktywności, w wolontariacie. Więc naprawdę jest tutaj duża aktywność i na pewno na mapie, można powiedzieć, województwa Dzierżoniów jest tym jednym z najaktywniejszych i powiedziałbym, że wyróżnia się też na mapie Polski.
No my działamy niekonwencjonalnie, więc u nas nie obowiązują procedury tak jak w urzędach, dlatego jesteśmy skuteczni. No udało nam się zjednoczyć troszkę organizacji, troszkę ludzi, także ja jestem zadowolony z tego, że właśnie ludzie, y, którzy czują chęć pomocy, niesienia drugiej osoby, są razem i to jest fajne.
No, nam się dużo chce. Dzierżoniowski Ośrodek Wolontariatu składa się z grupy ludzi o gorących sercach, o wielkich możliwościach, którzy chcą robić coś dobrego, chcą nieść tą pomoc dla innych.
To jest taki ważny element, że w czasie tej mojej pracy zawodowej domówiłam się wraz z moimi samorządowcami, czyli moim starostą, ze wszystkimi gminami powiatu dzierżoniowskiego, a tym samym z osobami odpowiedzialnymi za trzeci sektor, aby była taka standaryzacja wymagań wobec osób, które współpracują z nami, ponieważ dokumenty, które u nas zostawiają, czy muszą wytworzyć, aby złożyć wnioski, one muszą odpowiednie mieć standardy. Zrobiliśmy wszystko tak, żeby gminy nie różniły się. Bardzo nam zależy, żeby te wnioski, które aplikują o pieniądze, żeby one były dobrze ocenione i, i również, żeby oni potem mieli zadowolenie z tego, co robią na rzecz naszej lokalnej społeczności.
Organizacje pozarządowe mają wiele więcej możliwości niż samorząd. Ich działania powodują, że oferta samorządu jest bogatsza, a wydaje się też, że są w stanie dotrzeć do większej liczby odbiorców, a poprzez to, że angażują się tam osoby, które działają nieodpłatnie, bardzo często robią pewne działania społeczne, to za dużo mniejsze pieniądze jesteśmy w stanie jako samorząd przy współpracy z organizacjami pozarządowymi zaoferować bardzo dużo bogatszą usługę.
Znowu to samo, znowu biegnę, bo coś każe biec. Chciałabym bardzo, choć na chwilę zobaczyć się. Biegnę za szybko, gubiąc po drodze wszystko, co jeszcze ważne jest. Nic się nie stało, mówią ci, co mijają mnie. Niezwykła to siła jest.